Dziś mamy pacjenta, który miał wcześniej leczenie ortodontyczne. Przy pomocy mojego technika, który przygotował cyfrowy projekt na podstawie mojego DSD, wykonał dla pacjenta modele cyfrowe i do tych modeli cyfrowych mamy przygotowany taki indeks silikonowy. Ten indeks silikonowy wypełnimy masą taką szybko polimeryzującą i tą masę założę na zęby pacjenta. Zakładam teraz ten indeks silikonowy z tą masą na zęby pacjenta. Proszę otworzyć. I poczekamy kilka minut, aż to stężeje. Teraz zdejmujemy ten indeks silikonowy i już mamy ten przyszły kształt zębów, który chcielibyśmy zobaczyć u pacjenta. Za chwilę to samo zrobię w dolnym łuku. Również wykorzystam indeks silikonowy, który wypełnimy masą. Wypełniamy ten indeks masą i na delikatnie osuszone zęby, proszę otworzyć, zakładamy ten indeks. Parę minut czekamy, aż zwiąże ta masa. Nadmiary tej masy za chwilę zbierzemy. I uwalniamy ten indeks. Proszę otworzyć. Ostrożnie zdejmujemy ten indeks, bo chcemy, żeby ta masa pozostała na zębach. Ok. I nadmiary usuwamy. I już mamy założoną masę. Tutaj zdejmujemy. Proszę delikatnie zamknąć buzię. I mamy wykonany indeks, który za chwilę przymierzymy.
Nice. Top.